Cześć, witam Was w nowym odcinku. Dzisiaj wejdziemy sobie obejrzeć motel leśny opuszczony. To jest jezioro Okonin. Widać, tu jest jakiś tarasik. Chyba na stoliczki jakiś taki był wcześniej do posiedzenia. Jest recepcja, jest WC. Obiekt jest częściowo otwarty. Możemy sobie wejść, zobaczyć jakieś garaże, domki, nie domki. Mam nadzieję, że nikt nas nie opieprzy. O, także tak to też wygląda z zewnątrz. Tu niby jakieś pomieszczenia, pokoje. Jest nawet jakaś piwnica. Wejście do niej. Pusto. Pełno liści. Szafki. Nawet ktoś spał. Tu jakieś pokoje. Korki. To była chyba kuchnia. O. To są łazienki. Się pomału sypie. Widać, że ktoś tu coś chyba remontował albo próbował to czyścić. Browarki, browarki. Okienko do wydawania posiłków. Tutaj to gruba akcja nawet. Taki to krótki materiał ze zwiedzania. A to jest jakieś pomieszczenie. A, to są łazienki. Były łazienki.
Aha, tam byliśmy. Dużo do zwiedzania nie ma, ale zawsze. Trochę pomieszczeń jest. O, łazienki. Prysznice. Ciekawe, co tu się stało, kurde. Wyjście ewakuacyjne. O, widzę, że tutaj ktoś nawet jeszcze też sobie przysypia. Flaszeczki. Kapciuszki. No, no, no. Troszkę tu wali, ale jeszcze kufle. Blaty, nie blaty. Jakaś... Jest jeszcze kuchenka, żywce, warka, lodówka. O, tutaj to nawet jest jeszcze spoko. No, no, no. Łazieneczka, kibelek. Jakiś remoncik, coś. No to już trochę gorszy stan. Sufit się sypie, buteleczki, pierdolniczki. To jest chyba drugie wyjście. Grillek. Spoczko.
No dobra. Tam jest zamknięte, tu jest zamknięte, tu wszędzie byliśmy. Tak wygląda obiekt, hotel, motel leśny, z którego pewnie kiedyś tętniło życie, a teraz już nie ma nic. Tarasik pewnie na stoliczki, na parasole. Tak się prezentuje tu, kurde. Także fajnie się udało wejść, nagrać. Odcinek będzie. Jak wam się podobało, to możecie dać subika albo lajka. W sumie nie robię tego dla jakiejś tam wybicia się, tylko dla siebie, żeby fajnie pokazać to, co lubię, tak na dobrą sprawę. Wykrywacz Urbex. Eksploracja. Dobra, do usłyszenia do następnego odcinka. Hejka.